Proszę Państwa, w imieniu Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości chciałem złożyć deklarację. Jedną najważniejszą. Jeżeli docisną kolanem tą ustawę, a pewnie docisną, to my po tym, kiedy dojdziemy do władzy, a dojdziemy do władzy już po najbliższych wyborach, wyrzucimy ją do kosza. Wyrzucimy ją do kosza. Nie może być tak, żeby w Polsce obowiązywał przymus pracy. Nie może być tak, żeby ludzie chorzy byli skazani na to, żeby pracowali do śmierci, na głodowe zasiłki. Nie może być tak, żeby ludzie młodzi byli wypychani na emigrację, a ludzie starsi na głodowe zasiłki. Prawo i Sprawiedliwość do tego nie dopuści. Prawo i Sprawiedliwość do tego nie dopuści.